Witam, dziękuję, że, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie. Organizatorem dzisiejszego spotkania jest Rada Rodziców i w tym miejscu witam serdecznie Panią Iwonę Rozner, która poprowadzi dzisiejsze spotkanie.
Dzień dobry Państwu. Chciałam bardzo powitać Pana Przewodniczącego Rady,
Dzień dobry Państwu.
Panią Sołtys i Panią Radną w jednej osobie, pozostałych radnych obecnych przybyłych na nasze zebranie, wszystkich rodziców, no i oczywiście Panią Anię Rusin, która nam tematem zebrania jest, jak wszyscy chyba wiedzą, szkoła. Konkretnie rozbudowa naszej szkoły, aby powstała u nas szkoła ośmioklasowa. Musimy my, rodzice, do tego dążyć, aby to się stało. Mamy przychylność Rady, można tak powiedzieć. Kością niezgody są mieszkania i mieszkańcy, mieszkańcy, którzy je zamieszkują. Wszyscy wiedzą, mieszkańcy dostali ofertę mieszkań, nie, zgod-, nie zgodzili się jej przyjąć. Więc no w tym momencie musimy podjąć decyzję, czy chcemy walczyć o tą szkołę, czy chcemy tej szkoły przede wszystkim, bo jest, problem jest taki, że w gminie Brzeszcze za-, zaczyna brakować miejsca w szkołach. I nasze dzieci, które stąd wyjdą, jeśli będzie dalej szkoła jeden trzy, będą skazane na rozrzucenie po wszystkich szkołach w gminie Brzeszcze. No i jest jeszcze druga opcja taka, że będą się dzieci uczyć na dwie zmiany, bo gro rodziców tego nie wie, że jest taka już opcja, że będą się dzieci uczyć na dwie zmiany na terenie gminy Brzeszcze. Więc no teraz trzeba podjąć decyzję, wnioski i uderzyć w stronę pana burmistrza, aby pan burmistrz też nas wsparł w tych działaniach i pomógł nam. Więc bardzo proszę o zabranie głosu pana przewodniczącego.
No bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, cieszę się przede wszystkim, że jesteście, że jest tak duże zainteresowanie z Waszej strony. Bardzo bym prosił, tutaj są miejsca, można usiąść. Zapraszam mieszkańców. Nie jestem gospodarzem, ale mogę zaprosić, nie? Znaczy się, przyjechałem do Państwa z, z, z Państwem radnych, z Panią Naczelnik. Yy, oczywiście, yy, ponieważ yy, od jakiegoś czasu yy, pokazujemy i chcemy pokazać społeczeństwu, że nam zależy, yy, przede wszystkim interesuje nas dobro yy, dzieci. Dzieci, bo to jest zarazem Was, mieszkańców yy, naszej gminy. To znaczy się, yy, uważamy. I uważam ja osobiście, ale wiele tu Państwa radnych, którzy tu dzisiaj ze mną są, również y, y, jesteśmy jednomyślni w tym zakresie, że ta szkoła powinna Funkcjonować w trybie, ładnie to powiem, czy inaczej, jeden osiem. Dzisiaj, dzisiaj z naszej strony jest zapewnienie, moje zapewnienie dla, przynajmniej z mojej strony i wielu tutaj z Państwa radnych, że chcemy to zrealizować. Nie jest to, nam się wydaje, dość trudny temat. Oczywiście fajnie, żebyśmy szli w jednym kierunku. Wszyscy. Bardzo mi zależy na tym, żeby Państwo również pokazali, że Wam na tym zależy. To jest klucz do pewnych elementów, które przede wszystkim oddziaływania na pewno. Ja, bo mnie przekonywać do tego nie trzeba, ja tutaj rozmawiam z mieszkańcami, dzisiaj jeszcze pozwoliłem sobie na, na rozmowę z mieszkańcami indywidualną i mieszkańcy mówią, ta szkoła zawsze tu była, nie? Tej szkoły oczekują i w związku z tym trudno, żeby rada, która reprezentuje to społeczeństwo, no, myślała inaczej. Nie, nie myślimy inaczej. Przynajmniej ja z mojej strony zapewniam, że będę podejmował czynności wraz z Radą, które do, będą prowadzić do tego działania. Pani sołtys, zarazem pani radna wieloletnia, robi wszystko tutaj i nie chcę, żeby była osamotniona. Wiem, że ją to kosztuje bardzo dużo, dużo można powiedzieć, yy, no jakby spada na nią od was. Czyli można powiedzieć, fajnie, żeby się to przekuło w motywację. Pomóżcie jej przede wszystkim również. Yy, możecie jej pomóc yy, w skonsolidowaniu się koło tego tematu i pokazania, że społeczeństwo Zasole yy, w jakiś sposób sama doprowadzi albo w jakiejś części z pomocą Rady doprowadzi do tej sytuacji. Wierzę, że burmistrz yy, z nami również podejmie te czynności. Yy, ja dzisiaj rozmawiałem z burmistrzem. Prosiłem go nie tylko na sesji ostatniej, ale również dzisiaj na spotkaniu indywidualnym, że no, zgoda i rozmowa prowadzi do, do dobrych rozwiązań. One mogą trwać dłużej. Możemy dojście mieć różne w tym temacie, ale istotny temat jest, żebyśmy szli w tym samym kierunku. I to jest klucz do pewnych y, rozwiązań. Środki finansowe, czy to będzie kosztowało tyle, czy więcej, niektórzy się tego boją. Niektórzy nawet i w moim gronie mi mówią, że to jest drogie przedsięwzięcie, że to będzie nas kosztowało, a można zrobić to inaczej i również doprowadzić do sytuacji, że wasze dzieci będą gdzieś szczęśliwe i będą miały właściwe miejsce do nauczania, w te, można powiedzieć, w jakimś wyjściu z tej, z tej szkoły jeden trzy. Ale pytanie. Znaczy się powiem Wam Państwu po, o moim wrażeniu i wrażeniu wielu radnych, którzy żeśmy tu byli, na zaproszenie Pani Dyrektor, które, za które dziękuję. I byliśmy pod wrażeniem tej szkoły, atmosfery, atmosfera, która przemówiła do wielu takich sceptycznie nastawionych, można powiedzieć, za miejsc, tego miejsca, że tutaj może jakoś to jest gdzieś tam na uboczu, że gdzieś się to odbywa w jakimś tam innym trybie niż gdzie indziej, nic bardziej mylnego. Ta szkoła ma swoją atmosferę, ma swój klimat, macie osobę która wskazuje w pewną perspektywę, chęć rozwoju tej, tej szkoły i ma ciekawe pomysły. Czekamy na wdrożenie, a żeby to wdrożyć, no to musi to być, musimy spełnić jej warunki, yy, które, które no, yy, dają gwarancję na to, że podejmie, Rada, podejmiemy pewne czynności z naszej strony i burmistrza. Yy, jeżeli chodzi o Rada, yy, no to w najbliższym czasie chcemy przede wszystkim doprowadzić nie tylko do rozwiązań, które są no, w zakresie prawnym Rady, gdzie, czyli, czyli od strony, od strony podjęcia uchwały o sieci szkół. W następstwie chcemy, można powiedzieć, zdeklarować burmistrzowi kierunek choćby nawet uchwałą intencyjną, czy zobowiązującą, może nie, bo nie mamy poza takich obszarów, ale pokazania, że nam, że widzimy tą szkołę w takiej perspektywie i w takim rozwiązaniu w najbliższym czasie. I taką przygotowujemy również taką uchwałę intencyjną do burmistrza. Wniosek, szczerze mówiąc, złożyliśmy, jakby pierwotne działanie ze strony radny nie przynosi zamierzonych efektów, czy nie przynosi. On jest, on występuje, on pracuje w jakiś sposób, ale na, na zasadzie takiej, że yy, ja trudno mi się odnieść do szczegółów, jeżeli chodzi o całą procedurę, która się odbywa, bo jest to kompetencja burmistrza. Także trudno mi y, zabrać się i powiedzieć y, fakty, szczegóły, które, które byłyby wynikiem, można powiedzieć, dla Państwa bardziej interesujące. Ale niemniej jednak chciałbym za Was zapewnić, że Rada będzie z Wami, że będziemy z Wami podejmować te czynności i żebyś, a my jako Rada potrzebujemy Was. W pełnym, można powiedzieć, znaczeniu. Mam na uwadze, żebyśmy podejmowali nawet i wspólne kierunki działania. Jeżeli będę o Was prosił, to chcielibyśmy, żebyście się do tego przyłączyli, nie tylko jednorazowo przyszli na to spotkanie, ale niemniej jednak podjęli następne kroki w tym, w tym zakresie. To całym inicjatorem tutaj za, zaanonsowała mnie tu pani i cieszę się, pewnie będzie jako Rada y, Rodziców będzie, czy Rady Rodziców będziecie y, mieli pomysły na to, w jaki sposób by to się miało odbywać, ale niemniej jednak fajnie by było wrócić do źródła, usiąść z burmistrzem, porozmawiać jeszcze raz, znaleźć ścieżkę tego działania. Proponuję, żeby, żeby ewentualnie nie przyszła góra, y, to może trzeba iść jeszcze raz do, w jakimś większym gronie. Wy, znaczy się zawsze jest takie coś, że trzeba wyczerpać wszystkie możliwe środki, które, które się jakby nadarzają do, do tego. Burmistrz przecież jest człowiekiem otwartym, wierzę w to, pewnie przyjmie Was ponownie. Czy ona przeczyta, czy to przyniesie zamierzony skutek, to czas pokaże. Ale jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Nie? Że Wam zależy, to możecie liczebnością pokazać. Swoim działaniem, oddziaływaniem i tak dalej. I myślę, że społeczeństwo przecież to też nie jest małe. Myślę, że, że sprawimy, że nie tylko społeczeństwo Zasole będzie tutaj podejmowało, ale Dokonamy wsparcia Was poprzez pozostałe społeczeństwo i pewnie, pewnie to nam się uda. Jeżeli są pytania do mnie, jeżeli chcecie mi zadać pytania, bo ja często mówię za długo, dlatego niekiedy jak jestem na ogólnych spotkaniach, a chciałbym być bardziej konkretny, nie? Jeżeli macie do mnie pytania, czy, czy chcielibyście w jakiś sposób no, zaproponować coś, no to jak najbardziej przerodzi, niech się to przerodzi w taką dyskusję ogólną i bo no, żeby konkretnie bardziej do tego podejść. Czyli tak, reasumując troszkę, Rada podejmie w najbliższym czasie uchwałę yy, o sieci szkół, potem intencyjną, yy, czyli już można powiedzieć, yy, to nam pokaże yy, i zweryfikuje pod tym względem Radę, yy, pokaże nam yy, pod tym względem, yy, zapytamy jeszcze, uszczegółowimy pytania, szereg pytań do burmistrza, da nam to czas.
Intencyjną, bo to też trzeba.
Początkowo mieliśmy podejmować, znaczy się, pewne czynności już w marcu, ale z racji tego pani naczelnik, dzisiaj żeśmy rozmawiali z panią naczelnik, rozmawialiśmy z, z pracownikami urzędu, z racji tego, że w marcu mieliśmy już sesję, a w następstwie nie ma, nie ma żadnych takich działań, które nas obligują, żeby przyspieszać pewne rzeczy. Pani naczelnik czeka na opinię odnośnie sieci szkół.
Kurator.
Nie z kuratorem, nie, nie kuratora, nie, niekiedy wymaga to jeszcze pewne korekt i następne tryby czasowe się włączają. Bezpiecznie jest, aby zaplanowaliśmy dopiero trzydziestego kwietnia następną sesję i na tej sesji zapewniam Państwa, że ten temat wystąpi. Jednocześnie już Państwa zapraszam na tą sesję. Jeżeli myślę, że uszczegółowi to zaproszenie później pani sołtys, pani radna, żebyśmy, żebyśmy powie, w jakim trybie się to będzie odbywało, czy to będzie po prostu już dwie uchwały będziemy podejmować, intencyjną i zarazem uchwałę, o której wspomniałem wcześniej, ale niemniej jednak no, tak sobie to wyobrażam, jeżeli jakiś pomysł się lepszy pojawi, to jak najbardziej ja jestem zawsze otwarty, żebyśmy takie rozwiązania wprowadzali i które będą skuteczne. Na pewno tutaj znajdziecie rozwiązania swoje jeszcze własne, które będziemy pewnie jakoś wspierać, i, ale rozmowa do burmistrza też jest istotnym elementem. Nie, nie zaprzepaśmy wyczerpania wszystkich ścieżek, można powiedzieć, jakby o których wspomniałem, że decyzja jest po, po stronie burmistrza. Oczywiście burmistrz mówi tak, leży mu na sercu, części mu to spadło na niego, nie? Trzeba powiedzieć, no, yy, nie, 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 nie mogę wskazywać, że jest zła wola yy, osoby. Jest to, jest to zarazem osoba, która w prawie jest ileś tam lat, w związku z tym ma doświadczenie, wie, że warto by było yy, no, podjąć pewne czynności polubowne, bo takie rozwiązania w prawie są najlepsze. One prowadzą naj, najlepszą ścieżką i do rozwiązania. Niemniej jednak, no oczywiście, jeżeli ja będę z kimś rozmawiał i szukał tej ścieżki wielomiesięcznej, to ona się nie uda, chyba że mi ktoś przedstawi, że to jest dobre rozwiązanie, bo w perspektywie na przykład pojawią się nam mieszkania.